Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się pracować w polu w upalne południe? Może czułeś wtedy, że ktoś cię obserwuje? Poznaj południcę, słowiańskiego demona, którego lepiej nie spotkać w środku dnia. Południca to jedna z najbardziej znanych postaci w słowiańskich wierzeniach, symbolizująca nie tylko grozę, ale i karę dla tych, którzy lekceważyli naturę. Wierzono, że ten demon pojawia się w południe, gdy słońce stoi najwyżej na niebie i nawiedza ludzi pracujących na polach. Jej obecność zwiastowała zagrożenie, od udaru słonecznego po nagłe zgony. Według legend, Południca miała postać wysokiej, eterycznej kobiety w białej sukni, której twarz była niemal niemożliwa do rozpoznania przez oślepiające światło. Jej ulubionym miejscem były zbożowe pola, gdzie unosiła się niczym duch w falujących łanach. Ale za jej pięknym, niemal anielskim wyglądem kryła się śmiertelna moc. Południca nie wybaczała naruszania jej czasu, południa. Wierzono, że karała tych, którzy pracowali zbyt ciężko lub ignorowali ostrzeżenia przed żarem słońca. Mogła uderzyć nagłym bólem głowy, zmusić do utraty przytomności, a nawet sprowadzić śmierć. W niektórych opowieściach pojawia się jako mścicielka, która broniła ziemi i natury przed ludzką chciwością. Mówiono, że Południca zadawała pytania pracującym, a kto nie potrafił odpowiedzieć, był przez nią duszony lub zabijany. Jej zagadki były równie niejasne jak ona sama, czasem dotyczyły pracy, czasem życia i śmierci. Odpowiedź musiała być szybka i mądra, inaczej nieszczęśnika czekał marny los. Aby uchronić się przed południcą, ludzie przestrzegali surowych zasad. Przerwa w pracy w samo południe była nie tylko odpoczynkiem, ale także formą szacunku dla tej niebezpiecznej istoty. Niektórzy nosili przy sobie amulety z ziołami, które miały odstraszyć demona, albo odmawiali modlitwy przed wejściem na pole. W wielu wersjach legend Południca była także uosobieniem żalu lub niespełnionej miłości. Czasami przedstawiano ją jako ducha kobiety, która zmarła w tragicznych okolicznościach, a jej gniew sprawił, że stała się demoniczną opiekunką pól. To właśnie ten tragiczny element czynił ją jednocześnie groźną i współczującą postacią. Czy Południca istnieje naprawdę? Czy jest tylko metaforą ostrzegającą przed niebezpieczeństwami pracy w upale?
Dla dawnych ludzi jej obecność była niezaprzeczalna. Wystarczyło spojrzeć na bezkresne pola w południowym słońcu, by poczuć, że coś niewidzialnego krąży w powietrzu. A ty? Czy odważyłbyś się pracować w polu w samo południe, wiedząc, że może pojawić się południca? A może kiedyś czułeś niepokój, będąc sam w upalne letnie dni? Jeśli ta historia cię zaciekawiła, zostaw serduszko i podziel się nią z innymi. A jeśli chcesz więcej opowieści o słowiańskich demonach, napisz w komentarzu więcej i zajrzyj na moją stronę demoniczne kropka p l, gdzie znajdziesz również moje opowiadania o tym, jak legendy mieszają się z teraźniejszością.